Oj tak.
Mordekaiser nadchodzi. Jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy złodupiec w całym ligolegendowym lore. I teraz tak. Tak jak z trzyminutowych cinematików potrafię zrobić czterdziestominutowe analizy, tak z kilkunastosekundowej animacji zrobimy sobie oddzielny materiał. Kiedyś robiłem już piętnastominutowy film w oparciu o jedną grafikę. Zróbmy to. Jeżeli jakiś czas już ten kanał oglądacie, to pewnie wiecie, że moim skromnym zdaniem Mordekaiser to zarówno jedna z moich ulubionych lorowo postaci, jak również jedna z ulubionych gameplayowo. Ale dzisiaj bardziej o aspektach lorowych. Powrót Mordekaisera to jedno z wydarzeń, które wreszcie musi nastąpić. Jedno z pięciu ogromnych zagrożeń świata Runeterry. Idealnie nadające się na wielki event nawet we wszystkich grach Riotu. Jedno z takich wydarzeń już widzieliśmy i było to oczywiście zrujnowanie. Na początku fenomenalne, później zostało jednak totalnie spartaczone. Ale na pewno pokazało to, jak ogromny potencjał tkwi w ligolegendowym kanonie. Wydarzenie numer dwa to mściwy Aurelion wróci na Runeterrę, do tego będzie jeszcze drugi konflikt Darkinów, mamy pustkę, no i oczywiście powrót Mordekaisera.
Definitywnie nie chciałbym być mieszkańcem Runeterry.
Możecie sobie wyobrazić, jak bardzo byłem nahypowany. Po pierwsze, uwielbiam Mordekaisera, po drugie, jego powrót przez lata tlił się na horyzoncie, tak jak powrót zniszczonego króla, a po trzecie, Riot Games zapowiedziało około miesiąca temu, że teraz lorowo wszystko będzie zgodnie, pięknie i ogólnie będzie bajabongo. No cóż, powiedziałem, że byłem nahypowany, a nie, że jestem, bo trochę mi przeszło i tak czuję jednocześnie hype, jednocześnie jestem trochę zmieszany. Już kilkanaście dni temu dostaliśmy spore zapowiedzi nadchodzących kart do karcianki. I trzeba to powiedzieć, Legends of Runeterra jest medium, które w siedemdziesięciu pięciu procentach od dwóch lat ciągnie za nogi lore League of Legends. Wyciąga to, co robi Riot z tej otchłani przepustkologii stosowanej. I wracając, można było się domyśleć, analizując te karty, które się pojawiły, że będzie Mordekaiser. Ale teraz wiemy na sto procent, gdyż Riot wypuścił może nie trailer, ale takie pokazanie, jak Mordekaiser powstawał na kilku grafikach i animacjach. I gdy ten teaser odpaliłem, byłem jednocześnie mega w niebo wzięty, a jednocześnie po chwili się przeraziłem. Żeby było jasne, ja w żaden sposób nie odbieram zespołowi od karcianki kreatywności i miłości do świata League of Legends.
Powiem więcej, ci ludzie często wiedzą dużo lepiej, jak zrobić motyw jakiejś postaci, niż te są stworzone w League of Legends i sztandarowym przykładem jest Serafin. Natomiast obawiam się, że tak nośny temat jak powrót Kajzerki zostanie spłycony tylko i wyłącznie do wyjścia w karciance. Absolutnie nie zrozumcie mnie źle. Karcianka w lwiej części robi fenomenalną robotę, jeżeli chodzi o lore. Natomiast nie dość, że niedawno ograniczono jej budżet, a dwa, nie wyobrażam sobie, by tak nośny temat, będący od lat światełkiem na końcu lorowego tunelu, ma po prostu zostać wydany w karciance i tylko tam. Motyw powrotu Mordekaisera i tego, co się później wydarzy, to jest motyw na napisanie książki. Zrobienie gry strategicznej, gdzie postawimy Mordka jako jakiegoś ultimatywnego bossa albo zagrożenie dla świata. Powrotu Mordekaisera można zrobić wielką kampanię er pe gową. Czy można nawet oprzeć na tym całą podstawkę M M O? Oczywiście nie wiemy, czy powrót Mordekaisera będzie tylko w karciance, ale właśnie jeżeli będzie tylko tam, to naprawdę nie wyobrażam sobie bardziej zmarnowanego potencjału od, nie wiem, czterech lat chyba? No chyba, że zaraz, za tydzień, za dwa dostaniemy zapowiedź M M O. No to wtedy okej, cofam to, co powiedziałem. Natomiast gdy przejdziemy do analizy tego trailera, nie spodziewałem się, że będzie to jednocześnie tak dobre, a jednocześnie tak złe. Trailer rozpoczyna się od widoku Mordekaisera siedzącego na tronie, gdzie jego upadli gwardziści stoją pod schodami, a jeden z nich kłania się upiorowi. I ta scena przedstawia Mitne Rachnun, czyli wymiar Mordekaisera, zbudowany w części wymiaru duchowego. Inaczej mówiąc, jest to to miejsce, w którym Mordekaiser pojawił się po śmierci i nie bardzo mu się to podobało, dlatego stwierdził, że zrobi tam swoje własne królestwo. Oznacza to, że wszystko tutaj, co widzimy, schody czy latające elementy, są zbudowane przez upiora z dusz. Jest też opcja, że może to nie być mit na Rachnun. Tutaj musielibyśmy założyć, że Riot będzie chciało pójść w jakąś alternatywną stronę wariantu przyszłości. Wiecie, że to może się stać, ale raczej się nie wydarzy, czego nie byłbym fanem i tak tutaj mielibyśmy Mordekaisera w zniszczonym Noxusie, którym włada. Ale byłoby to rozwiązanie co najmniej głupie, jeżeli przy tak wolno rozwijającym się kanonie obrano by taką drogę. Natomiast to, co rzuca się tutaj w oczy, to przede wszystkim kolor, powiedziałbym, takiej poświaty bohatera. Trochę jak duży follower Xeratha z karcianki, prawda? Moim skromnym zdaniem nie wygląda to po prostu dobrze. Mordekaiser w tym świetle bardziej zielonym, takim zepsutym, wygląda dużo groźniej, dużo mroczniej i bardziej przemawia po prostu za bohaterem. Okej, staram się zrozumieć, o co tutaj chodzi, ale mimo wszystko nie jestem tego fanem. Ale Mordekaiser jak to Mordekaiser, poza poświatą wygląda świetnie i potężnie. Jak również głos jest świetny. Z tego co słyszę, to aktor głosowy jest ten sam co w League of Legends.
Doom is my instrument.
I will bless you with death.
Moi drodzy, mówiłem wam po tej wielkiej zapowiedzi Riotu, o tej zapowiedzi poprawności i spójności kanonu, że będę patrzył ze zdwojoną uwagą na to, co się dzieje. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale z tego co wiem, lubicie, jak znajduję takie małe pierdoły, takie małe szczególiki, które wzbogacają ten świat, które pokazują albo to, że Riot coś po prostu zrąbał, albo to, jak bardzo się w Riocie przyłożyli. Więc, moi drodzy, szczególiki, czepiajmy się, bo jest czego. Mordekaiser jako wielki król wymiaru siedzi na swoim tronie. Wydaje się to być jak najbardziej sensowne, prawda? No cóż, dla tych z was, którzy oglądali mój materiał Kim jest Mordekaiser, to na pewno wiecie, że to jest tak niemordekaiserowe, że bardziej się chyba nie da. Gdy bohater budował swoje królestwo, stworzył również tron. Stworzenie go pochłonęło bardzo dużo dusz i było to wręcz centralne miejsce jego nowego królestwa. Jednakże upiór nigdy na niego nie usiadł. No tak, jeżeli do tej pory nie mieliście mnie za fanatyka kanonu League of Legends, no to kwestia z tym, czy Mordekaiser siedział na tronie, czy nie, ewidentnie niedowiarków przekonała. Wiemy, że stworzenie tronu Mordekaisera kosztowało więcej dusz niż stworzenie jakiejkolwiek innej części fortecy. Wycie, które z niego dobiegało, było wręcz muzyką dla Mordekaisera. Ale, cytując, Mordekaiser mocą myśli przywołuje zmrok do swoich rąk i jednym uderzeniem unicestwia tron. Wrzask setek uwolnionych dusz niesie się echem po wielkiej komnacie, gdy giną w niepamięci. Mordekaiser z ponurą satysfakcją patrzy, jak znikają. Trony są dla śmiertelników, ograniczonych ciałem i ludzkim wyczerpaniem. A on jest już czymś o wiele potężniejszym. Wszedł na piedestał z powykręcanego żelaza i odwrócił się, żeby spojrzeć na swoją wielką komnatę. Jego generałowie, dusze, które były godne umrzeć z jego ręki, kiedy ostatnio kroczył po świecie materialnym, stoją na baczność. Żaden z nich nawet nie drgnie. Żaden nie poruszy się bez wyraźnego rozkazu. Teraz jego królestwo jest naprawdę gotowe. Najwyższa pora wrócić do świata żywych. Wszystkie dusze Runeterry czekają. Ja wiem, że to jest tylko siedzenie na tronie, ale sam fakt, że ten tron jest i Mordekaiser na nim siedzi, no to jest zaprzeczenie rozumowania bohatera. Idąc po Riotowej sinusoidzie, jego sługi wyglądają tutaj genialnie. Nie są to zwykłe dusze, a przeobrażone, powykręcane poczwary. Stworzone oczywiście przez Mordka, godne prawdziwego króla umarłych. Klękający wojownik z wyciągniętymi rękoma zamiast głowy, czy gwardzista z jedną czy dwoma rękoma, No to jest po prostu masakrycznie dobre. I takiego przedstawienia się po prostu bym spodziewał. Chwilę później oglądamy koncept arty. Może się wydawać, że a ręce zamiast głowy, co w tym kreatywnego? Ja powiem tak, że nie dość, że w tych zbrojach widać połączenie z Noxusem i z Mordekaiserem, czerwony materiał świetnie tutaj pasuje, jak również ręce wychodzące z różnych miejsc zbroi, no po prostu fantastyczna robota. Kolejny koncept czterorękich gwardzistów Mordka o hełmach nawiązujących do niego samego również wyszło świetnie. Pobawię się w jasnowidza, bo wyglądają oni, jakby mieli zaraz się rozstąpić, by przepuścić Mordka, by ten powrócił na Runeterrę. No jeżeli to trafię, to absolutnie będę w totalnym szoku. Dalej mamy kultystów, ale ci już nie są w wymiarze Mordekaisera, a w Noxusie i starają się stworzyć dogodne warunki do powrotu obiektu swoich wyznań. I rzeczywiście w filmie dowiadujemy się, że droga powrotu czempiona jest gotowa i wytyczona.
Is the path ready?
Your road is laid out, sire, paved in bone.
Musi to być jakiś sekretny kult Mordekaisera. Może jakiś sekretny, tajemniczy odłam Czarnej Róży, gdyż wiadomo, LeBlanc i reszta nie chcą, by upiór powrócił. Niemniej ci mają dostęp do najgłębszych czeluści Bastionu Nieśmiertelności, czyli wielkiej fortecy stanowiącej centrum Noxusu. Hełm, świetna rzecz. Księga, widać, że związana z nekromancją, również świetna rzecz. Wiadomo, iż upiór, gdy ostatnim razem był na Runeterze, zbierał takowe księgi i rozszerzał swoją wiedzę odnośnie sztuki nekromancji. Stąd jak najbardziej pasuje, by kultyści chcący jego powrotu używali podobnych rzeczy. W kolejnym kadrze widzimy coś niepokojącego. Coś wyglądającego jak duchowy ogar z tułowiem bez rąk i głowy, jakby zjadającego inny twór upiora, gdzie jeszcze zamiast ogonów ma ręce łapiące inne, pomniejsze twory. Z tego co mi wiadomo, im więcej taka istota będzie miała w sobie dusz, tym będzie potężniejsza. Stąd ogar na polecenie Mordekaisera pochłania duszę, by wzmocnić swoją siłę. Aczkolwiek jest to jeden z dwóch motywów, ponieważ mają to być upiory, które nie chcą służyć Mordekaiserowi. Widzicie, znamy już dwie karty, które pojawią się wraz z bohaterem. Pierwszą z nich jest właśnie Spectral Iron Hound i owe ogary mają być strażnikami. Mają wyczuwać i atakować te dusze, które starają się uciec z wymiaru Mordekaisera i które nie chcą mu służyć. Co wydaje mi się dość dziwne. Po pierwsze dlatego, że jest to praktycznie niemożliwe. Po drugie, Mordekaiser nad pokonanymi upiorami miał władzę absolutną. Chyba że niektórzy po śmierci trafiali do wymiaru Mordekaisera i nie chcieli mu służyć. Aczkolwiek ci, którzy nie chcą słuchać tego Mordekaisera, no widać, że są już zmienieni przez jego moc, więc automatycznie powinni mu służyć. Więc no lekko tylko się to nie klei. Jednakże inny potwór, Deathwinder, ma podążać za ogarami. No i cóż, nie być zbyt miłym dla dusz, które nie chcą służyć.
Jego wygląd mega, naprawdę. Natomiast sam motyw uciekania dusz z wymiaru, no cóż, jeżeli jakoś będzie to sensownie wytłumaczone, no czemu by nie, aczkolwiek nieco mi się to nie podoba i trochę godzi to w mit Nerachnun. Jak już to dusze miały przemijać, miały rozpływać się, a nie uciekać. Natomiast tutaj pojawia się coś tak tragicznego.
Tak idiotycznego.
No nie wiem, no.
Paved in bone.
I am impervious. Those who seek my armor find my mace.
Surrender your armor. I'll delight in its destruction.
Tak, Nilah nadciąga, by pokonać Mordekaisera. Nilah to jest tak dziwnie kreowana fabularnie postać, jakby robiło ją dziesięć niezależnych osób od siebie. Jest potężna ze względu na działanie z pierwotnym demonem Ashleshem, ja tego nie neguję, ale to, co się z nią dzieje, to jest jakaś karuzela po prostu. Na kontynencie, z którego pochodzi, podczas zrujnowania uwięziono Viego. Bohaterka chce się go pozbyć, dlatego zamiast się go pozbyć, nie wiemy, czy nie może się do niego udać, czy o co chodzi, ale zamiast udać się do niego bezpośrednio, udaje się do Bilgewater, poszukiwając informacji o Strażników Światła i o ich walce z Viego. Natomiast po drodze pokonuje masę pomniejszych i większych potworów, ale nagle ni z gruchy, ni z pietruchy zapomina o Viego i płynie do Freljordu i staje do walki oczywiście z Volibearem, który powinien zmieszać ją z freljordzkim śniegiem, ale tak się nie dzieje. Wiemy, że Riot ma dziwny stosunek do Volibeara, no ale ogólnie Volibear powinien no, nie zostawić za dużo po Nili, ale tak się nie dzieje. Nie wiemy, co się wydarzyło, nie wiemy, czy Volibear czy Nilah wyszli z tego pojedynku zwycięsko, nie wiemy, jak ten przebiegał. Ale w sumie i tak zapomnijmy o tym, nie jest to ważne. Znaczy, wydaje mi się, że jest, ale ktoś, kto to lore kreuje, uważa chyba, że nie. Bo przecież każdy z nas ma pamięć złotej rybki i nie pamięta o tym Volibearze, no bo w sumie Nilah pojawia się teraz w Noxusie i będzie walczyć z Mordekaiserem. A, no i jakby jeszcze tego było mało, to po Freljordzie mieliśmy ewidentnie pokazane, że płynie na Wyspy Cienia. Przepraszam, ale co tutaj się odpala? Generalnie bardzo mi się podoba, że Mordekaiser nazywa ją Puppet, czyli marionetką, a wiemy, że ta jest związana z Ashleshem, no i to się rozumie samo przez się. Do tego jeszcze Mordekaiser ma całkiem sporą wiedzę o demonach. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, jeszcze bardziej niż Volibear, Mordekaiser powinien rozsmarować ją po noksjańskiej podłodze. To nie jest tak, że ja tej Nili nie lubię, ale czy jej lore jest tworzone przez jakiegoś wujka po procentach na weselu? Widzimy, że Mordekaiser ma powrócić. Ewidentnie dzięki swoim kultystom z rzeczywistego świata.
Nie jest to pierwszy raz, kiedy ktoś chciałby, żeby Mordekaiser powrócił. Ezreal spotkał kiedyś takiego jegomościa, dla którego miał znaleźć specjalny eliksir, który umożliwiłby Mordekaiserowi powrót do świata rzeczywistego. Więc ludzie, którzy chcieliby jego powrotu, już w kanonie istnieją, więc tutaj mamy tego rozszerzenie, które jest fantastyczne. Natomiast co do miejsca akcji, to nie jest tak, że ten teren tutaj jest otwarty dla każdego. Wejście do Immortal Bastionu czy wejścia do niego są przecież strzeżone. Jest tam pełno wojowników Noxusu, pełno agentów Czarnej Róży. Na domiar złego, nawet z tego co się orientuję, to sam Noxus nie wie nawet o wszystkich tajemnicach wewnątrz Bastionu. Do tego ten w pewnym miejscu, jako że to forteca zbudowana pierwotnie przez Mordekaisera, ma być związany, zakładam, że tutaj, w tym miejscu, z Mitną Rachnun, co ma zapewnić Mordekaiserowi i jego armii powrót i nadejście na Runeterrę. I tutaj jak gdyby nigdy nic po lajtowej walce z misiaczkiem z Freljordu, która nie miała sensu, Nilah jest w Noxusie w najgłębszych czeluściach stolicy, nikt jej nie zauważył i ma to jeszcze mniej sensu niż walka z Volibearem i Nilah teraz tak sobie będzie pływać i wszystkich pokonywać. Riot robi tutaj dokładnie to, co było problemem serialu z uniwersum Wiedźmina. Czy Runeterra to jest jakieś małe miasteczko z kilkoma osiedlami, gdzie Noxus i Freljord to są jedne z nich? Okej, Nilah ma bardzo szybki statek, spoko. Ale gdzie jest skala świata? Jakiekolwiek przemyślenie odnośnie tego, co się wydarzyło, odnośnie podróży, jaką bohaterka przebyła. Wszystko to miałoby sens, jeżeli Riot Games coś by pod tym robiło. Czy może zaraz się okaże, że będzie jakaś zapowiedź M M O? Ostatnio nawet rozmawiałem o tym z jednym z moich przyjaciół. Staraliśmy się wyjaśnić, dlaczego Nilah tak robi i znaleźć sens w jej rozumowaniu. No i powiem wam, że było grubo. W sensie teorie wychodziły ciekawe, ale przeraża mnie to, że są to tylko teorie, a że Riot nic z tym nie robi. Bo na przykład jedna z teorii polegała na tym, że Ashlesh za pomocą Nili chce się pozbyć wszelkich potężnych istot ze świata Runeterry w celu osłabienia poczucia strachu na całej Runeterrze, żeby Fiddlesticks był słabszy i żeby Ashlesh mógł go pokonać i zająć jego miejsce. Mam wrażenie, że teoria dosłownie złoto, ale jest to tylko teoria. Riot nic nam o tym nie mówi. Nilah sobie lata tak jakbyś kauczuk w pokoju rzucił i ona tam odbija się. Tu Camavor, Bilgewater, Noxus, Freljord. Jeżeli Nilah pokona Mordekaisera, to oficjalnie przestaje wierzyć w cokolwiek, co Riot będzie robić. Tak przy okazji, to nie Rell miała być przypadkiem bronią przeciwko Mordekaiserowi? Tak coś mi się wydaje. Hmm. No dziwne. Jednocześnie nie mogę się doczekać, co dalej będzie z Mordekaiserem, ale jednocześnie tak się tego boję, że masakra. Natomiast by troszkę uspokoić temat, na koniec mamy coś dobrego. Mamy tutaj takiego oto ziejącego smoka na sam koniec i wygląda jak Elder Drake. I sam pomysł wrzucenia do kanonu rzeczy, czy elementów, czy potworów z Summoner's Riftu jest świetny.
Tym bardziej, że niedługo do karcianki przecież wejdzie jeszcze Hemtechowa Smoczyca. Tak czy starszy smok to tak naprawdę jedna z Mordekaiserowych sług? No poza duszami i demonami taki oto potężny smok. Zobaczymy, co będzie z tym Elder Drake'iem, ale no przyznaję, jego wejście zapowiada się świetnie. I naprawdę, ja wiem, że ja to powtarzam, to jest kwintesencja Riotu. Raz robią Hweia, którym się zachwycam, do którego mam pewne obawy, pewne obiekcje, pewne swoje obserwacje, ale co do zasady wystawiłem mu ocenę dziewięć na dziesięć, jeżeli chodzi o fabułę. No i tutaj dostajemy jednocześnie Mordekaisera, którego koncept jest mocnym dziewięć na dziesięć, ale zostaje to przynajmniej na ten moment tak potraktowane, że naprawdę jestem w szoku. No cóż mogę powiedzieć, no kwintesencja Riotu. Raz robią coś, co będę wychwalał, a raz robią coś, czego nie będę wychwalał. Dajcie, moi drodzy, znać, co o tym wszystkim sądzicie. Tutaj macie materiał o Mordekaiserze, jeżeli go nie widzieliście, a ja wam pięknie dziękuję i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.